To w takim razie w imieniu YOPE'a bardzo chciałabym podziękować za nagrodę i za tytuł Marki Roku tak naprawdę. No jest to dla nas ogromne wyróżnienie, przede wszystkim dlatego, że bardzo ciężko na to pracowaliśmy od wielu lat i e, cały zespół tak naprawdę YOPE'a, od kreacji przez marketing, strategię, e-commerce, w ogóle wszystkich mogłabym wymieniać, a także naszych partnerów, z którymi pracujemy na co dzień. E, liczyliśmy na to, że ten sukces odniesiemy i go odnieśliśmy to, i odnieśliśmy i tak naprawdę to, że dostaliśmy to wyróżnienie, sprawia, że em, wiemy, że to, co robimy razem, jest po prostu super i będziemy to robić dalej i no do przodu będzie tylko lepiej tak naprawdę w naszej firmie, więc e, jeszcze raz dziękujemy Media Marketing Polska i całemu zespołowi za to, że e, po prostu nas w ten sposób wyróżnili i jest to dla nas ogromny zaszczyt.